A dziś wam pokażę, co żem zrobił z motorynką. O, cylinder za tu leży. Ale cylinder akurat przeżył. Nie chciała odpalać. A po prostu stała się krzywda mi, jej. Żebym ją trochę delikatnie skatował, ale na tych piachach, na tym wszystkim. No i trochę i te biegi wypadały, i to, i tamto, sramto. I ona tak w obroty też wchodziła, no, na tych jak wypadają biegi. No i o, macie tu pęknięty pierścień. Już wiem, czemu nie chciała odpalać. Tłok też nie za ładny, teraz przy wybijaniu nawet pękł, bo się dziurka w nim zrobiła, o, tu kawałek tłoka. Przy wybijaniu sworznia, sworzeń dupa. Także powinienem dostać order zjeba za skatowanie motoryny. Jestem strasznie mądry. No i co ja mam powiedzieć? Tutaj ogarek się robi powoli. Teraz będę tutaj było poszlifowywane, o, no ale dobra, no nieważne. No i co ja mam tu dużo mówić? Skatował żem motorynę. Order zjeba mi się należy i to strasznie. Więc dobra. Nara. Pozdrawiam. Siema ponownie. Motoryna złożona. Cylinder założony z ogara 205. Oryginalny 50. Tłok też. Głowica z niego też. Tylko nowe pierścienie. Tu jeszcze pokrywy. Pokrywę będę musiał założyć. Ale o, już kompresję mam. Już jeździłem nią <clears throat> wczoraj, bo to już wczoraj było złożone. Wczoraj wam nagrywałem, jak popsułem. No. Jeszcze może odpalę ją. To mi z kopniaka nie chce palić za bardzo. I pali tak, o, ze spychu. Zapali bez problemu. Jeszcze ją dzisiaj trochę na gaźniku przeregulowałem, bo mi nie chodziła. No i dobra. To zaraz dam jeszcze filmik, jak odpalona będzie, nie? To zaraz się widzimy. No już chodzi. Odpaliłem. Dobra, zaraz już se zgaśnie. O. Dobra, zgasła.
Cylinder, tłok jest stary, używany z Ogara 205, tylko nowe pierścienie zarzucone. Więc muszę sobie to dotrzeć. Dlatego pewnie nie pali skopniaka, bo ciężko ma skopniaka odpalić, zaprezentuję, że ma ciężko. No tak łapie, no. A lekko pchnę i chodzi, nie? No to tak o. Wczoraj nagrałem, jak była zepsuta. I chyba nawet ten tłok jeszcze mam. Gdzieś tu. O, to on przy wybijaniu pęka, ale gdzieś tu jest dziurka w nim też. O, tu jest tak przytarty, bo tu pierścień pękł. O, tu się wytopił. Nie widać za bardzo. No dobra, nie chcę wyostrzyć. Kurde. Dobra. To subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. I nara, pozdrawiam.